A teraz przyznaj się, że zobaczyłeś, czy masz zmutowanego YouTube'a. Jeśli tak było, to zostaw łapkę w górę, a my lecimy z odcinkiem. Widzowie, już na samym początku muszę sprawić, że wasz świat dotychczasowy zmieni się o sto osiemdziesiąt stopni, ponieważ on już nigdy nie będzie taki sam. Naprawdę nigdy. Zobaczcie, że beścior ma ogarnięte torby. Proszę, oto dowody. Oprócz toreb mam ogarnięte także depo. Zobaczcie, jak to jest wszystko poukładane. Kamyczki tu, przedmioty ze złodzieja tutaj, tutaj mikstury, tutaj heroiki, tutaj unikaty oddzielone, tutaj jakieś części, które jeszcze do czegoś mogą mi się przydać, tutaj teleporty, jakieś zbroje, legi, torby, kupony i tak dalej, i tak dalej. Żeby nie było wątpliwości, że porządek jest tylko na beściorze i w depozycie, to pokazuję wam także mojego łowcę, mikstury, tutaj jakieś inne rzeczy, błogosławieństwa, teleporty. Oczywiście tutaj jest troszkę syf, ale to tylko z tego względu, że tych błogosławieństw teraz bardzo dużo dropi, no i to tak wygląda troszkę nieschludnie, ale będę o to dbał. W ostatniej torbie oczywiście strzałki i jakiś łuczek na podmianę. Trzecia, a zarazem ostatnia moja postać także ma ten porządeczek. Proszę zobaczyć, pierwsza torba, druga torba, piękna legenda z Karmazyna ze zmienioną grafiką, ale grafika nie zmieniona za pomocą smoczych łusek, tylko za pomocą dodatku Stare Legendy, o który pytacie często na streamach, jak wkładam sobie go w miejsce swojej zbroi i pytacie: Beścior, co to jest za zbroja, pokaż please. A ja wam wtedy pokazuję tak, jesteście zdziwieni, mówicie: o kurde, grafikę zmieniłeś, a ja mówię, nie byku, to jest taki żart, bo to dodatek Stare Legendy ma taki awatar. Także proszę zobaczyć, druga torba i trzecia torba, teleporty, także mam nadzieję, że jesteście ze mnie dumni. Co ja tam kurna mówię, że jesteście ze mnie dumni, widzowie, ja nie ogarnąłem tych toreb, zrobił to z dobroci serca, bardzo znany, bardzo lubiany, bardzo mądry, bardzo inteligentny, bardzo błyskotliwy, bardzo bystry, bardzo dorzeczny, erudycyjny, kreatywny, lotny, łebski, mądry, myślący na poziomie, nie w ciemię bity, nie głupi, obdarzony inteligencją, oczytany, oświecony, otwarty, pojętny, pomysłowy, przenikliwy, racjonalny, rezolutny, rozgarnięty, rozsądny, rozumny, sensowny, światły, twórczy, utalentowany, uzdolniony, wykształcony, z głową, z polotem, z sensem, z wyobraźnią, zdolny, asertywny, do rzeczy, mocny w gębie, mocny w języku, wygadany, zdecydowany, zmyślny, chłonny, genialny i inne przymiotniki, które musiałem wymienić. Oczywiście, oczywiście chodzi o Korwaksa, także Korwaksik jeszcze raz dziękuję za ogarnięcie tych wszystkich rzeczy. Mam nadzieję, że będę mógł ci się jakoś odwdzięczyć na streamku, na przykład jak wbijesz, to mogę dać ci timeouta nie na trzysta sekund, tylko na sześćset sekund. I pierwszą rzeczą na tym odcinku będzie, widzowie, widz. <laughs> Będzie widz, będzie grzyb, oczywiście chciałem powiedzieć. Teraz była przerwa y, o godzinie tam jedenasta, jedenasta pięć, coś tego typu i zrespiły się grzyby, no może nie, że zrespiły się grzyby, no bo wiadomo jak to działa, y, ale mamy grzybki i skrzynki i tego typu rzeczy. Oczywiście musimy tu ze skrzynką zawalczyć. Pewnie już niektórzy z was, albo raczej wszyscy z was, dropnęli jakieś legendy z tego eventu, bo dropnięcie legendy, albo może niekoniecznie legendy, bo to co dropi i jest legend Legendary Notificator, właśnie tak jak w tym momencie, to są heroiki, ale oznaczone taką jakby legendą, no bo tutaj jest do ulepszenia legendy, przez to wyświetla się Legendary Notificator i tego typu rzeczy, także o takie legendy w razie co w tytule chodzi, widzowie. Na pewno też dropnęliście takie legendy, bo dropią one dość często, tak jak mówiłem zresztą, Pierwszego dnia eventu te legendy dropiły wręcz, kurcze, no czasami się zdarzało, że trzy z rzędu Remowi dropiło sześć legend z rzędu, w sensie na dwóch różnych grzybach sześć legend z rzędu. Później się to tak zmieniło, że były albo puste dropy, kurna, niemalże w całej tej grocie, nazwijmy to, albo, albo jakieś tam jeden czy dwa unikaty, więc podejrzenia, o kurde, co to jest? A co to jest za wyjście? Przecież teraz wychodziliśmy normalnie w Werbin, widzowie, a teraz gdzie wychodzimy? Uwaga, wielka aktualizacja i wychodzimy w Werbin. Ktoś też w ogóle napisał, że w Tchuzal jest grzyb i faktycznie ten grzyb jest, także w Tchuzal na pewno sobie ubijemy wszystkimi trzema postaciami moimi. Także aktualizacja, która teraz weszła o godzinie jedenastej, to aktualizacja zmieniająca wyjście nie od razu w Werbin, tylko w tym Werbin, ale poprzez wyjście w takim osobnym, odrębnym grzybie. Także no nic wielkiego się tu nie zmieniło. Póki co bijemy sobie kolejnego grzybka, jakieś unikaty. Z tych skrzynek w ogóle dropią legendarne błogosławieństwa, na przykład z C B K dropią chyba takie ala kamienie czerwonego smoka, także na to będziemy oczywiście polowali. Nie wiem, jak ten odcinek będzie się toczył, czy to będą tylko bicia grzybów, czy to będą także herosi. Nie wiem, szczerze mówiąc, na pewno taki odcinek z grzybami chciałem nakręcić, bo jest to coś takiego nowego, nazwijmy to. I mamy heroik z leczeniem i bardzo dużo punktów życia, także na mojego łowcę do expa się to jak najbardziej przyda. Z tego, co możecie zauważyć, kilka heroików takich ciekawych mi dropnęło, na przykład ten, czyli za questy zwiększa sto dziesięć procent punktów doświadczenia i miałem też takie błogosławieństwo, które zwiększało zabicie potworków sto dziesięć procent, ale to chyba na innej postaci. No i idziemy już drugą postacią, czyli moim wojownikiem na tego pięknego Grzybosława. Jeśli byście mnie pytali o cenę eventu, bo kilka osób mi takie pytania na streamie zadawało, to powiem to także na odcinku. Według mnie bardzo, bardzo, bardzo fajny. Ja z tym eventem, czy eventem tego typu nie spotkałem się w swojej, yy, nazwijmy to, karierze, ale to przez to, no, że miałem przerwę od Margonem. Wy pisaliście mi, że bodajże dwa lata temu też taki event był, czy nawet i rok temu, ale dla mnie jest to coś unikatowego i naprawdę fajnie się przy tym bawię. Też jest plusem to, że te grzyby nie respią się, wiecie, co pięć godzin, tylko respią się naprawdę, yy, naprawdę często i tych grzybów też nie jest w ilości jeden, tylko jest kilka tych grzybów, także każdy coś tam dla siebie zawsze może znaleźć i mamy kolejną legendę. Przepraszam, przepraszam widzowie, ale zawsze, zawsze jak jest ta rameczka, to, to jest coś niby epickiego, a później się okazuje, że to po prostu dropnął unikat, tylko ulepszający legendy, no ale wiecie, o co chodzi. Lecimy jeszcze na Best Margo i z Best Margo wysyłamy jeszcze Korbaksikowi zwoje na ten korytarz za ołtarzem, czy coś tego typu, żeby też mógł swoją niższą postacią na tego grzybka w Tchuzal się dostać. I jesteśmy trzecią postacią na trzecim z kolei grzybku, trzeci rząd, trzeci z rzędu grzybek. Dotykamy go oczywiście swoją magiczną dłonią i wchodzimy i na początku skrzyneczka, czy będzie legendarne błogosławieństwo? No tak bym się z tego ucieszył, że to jest hit. Mamy heroiczne, e, troszkę przywracania, troszkę życia, także jest git. Tutaj błogosławieństwo mamy w środkowej, także już sobie tą torbę zmieniamy. Mamy tu jakiś unikat, żeby się tylko nie pierdzielać. Dobra, skupisko jest po prawej stronie, także do tego skupiska, żeby pójść na samym końcu, bo już mi się zdarzało oczywiście, Że ubijałem grzybka jakiegoś pierwszego i później wszedłem do drugiego, a się okazywało, że to jest skupisko i wywalało mnie z mapy. Wy pewnie też tak mieliście. Jak tak mieliście, to napiszcie, napiszcie mi to w komentarzu, widzowie. Pamiętajcie, żeby subskrybować kanał, żeby być na bieżąco. Łapki w górę, jeśli wam się takie odcinki podobają. I mamy kolejną legendę. Ornament ściółkowych monstrów cztery, unikatowa ala legenda. Także się cieszymy. Tutaj mamy jeszcze leśny wigor. Ostatni grzybek, tak, ostatni grzybek i później już wychodzimy z tej mapki. Kurczę pieczone, no fajnie by było jeszcze się dostać na tego grzybka w przysiłku Walmirów, ale nie wiem, czy my damy radę takimi małymi postaciami. Dobra, okazało się, że nie muszę wybijać drogi, bo te driady nie atakują nas. Grzyb jest na samym początku tego przysiłku Walmirów, tylko nie wiem, czy brecherety jakieś są rozstawione po drodze. Nie ma, ej, nie ma, to zarąbiście, widzowie, także możemy ubić sobie tego grzyba pięknego, pięć minut jeszcze, także wojowniki moi na pewno jeszcze ubijemy, na pewno zdążymy, tylko szybko musimy ogarnąć tą grotę moim paladynem. Gdzie jest wyjście z tych grzybów? Tutaj, skupisko, dobrze, to, to na samym końcu robimy, tam czasem bijemy grzyba i mamy legendę, widzowie, mamy legendę, spokojnie, spokojnie, zero emocji, widzowie, nie denerwujmy się, nie podniecajmy jakoś, jakoś zbyt mocno, bijemy kolejnego grzybka. Mamy tutaj założone oczywiście błogosławieństwo na szansę na brak łupu zmniejszoną o sześćdziesiąt procent, także to nam też y, nieco pomaga oczywiście w dropieniu y, legend, podobno tak to właśnie wygląda. Mamy jeszcze kolejną skrzynkę, podnosimy jej wieko, no i z tej skrzynki by mogło polecieć coś ciekawego. Remo zdobył w ogóle esencji sześć tysięcy chyba sześćset, czy, czy coś tego typu, czy, czy ulepszał sześć tysięcy sześćset, coś tego typu. Ogólnie bardzo dobrą jakąś rzecz zdobył Remek. Ja mam y, katakumby gwałtownej śmierci, to jest chyba ekspowisko na wyższy level, jak dobrze pamiętam. Także idziemy do skupiska i z tego skupiska wchodzimy do sali, że tak powiem, wyjściowej. Bierzemy sobie jeszcze te grzybi, które nam tu spadły oczywiście, wychodzimy i szybko relogamy na mojego wojownika i mam nadzieję, że jeszcze zdążymy na tego grzybka. Swoją drogą powiem wam, widzowie, że te grzyby to naprawdę bardzo fajna rzecz do nagrywania, mimo że oczywiście nie ma takich super dropów i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej, ale jest to taka odskocznia od herosów, a wydaje mi się, że odskocznia naprawdę ciekawa, przynajmniej dla mnie do nagrywania. Bardzo mi się to podoba i mam nadzieję, że wam także. Dlatego te grzybki może nawet w tym odcinku będą tylko tylko te, te grzybki. Korbax idzie w ogóle z kwiatów, także mam nadzieję, że zdąży. E, tak, tutaj nie ma w razie co brecheretów zrespionych nigdy, w sensie tu nigdy nie są rozmieszczone. W razie jak będzie na Walmirach zrespiony grzyb, a wy macie niższą postać, to możecie oczywiście tutaj tą postacią przyjść, bo driady was nie zaatakują, a na początku w Walmirach nie ma żadnych e, przeszkód, że tak powiem, także na chillku sobie możecie tutaj wejść. Strong Alcohol się spytał, czy może kogoś pozdrowić, oczywiście wyraziłem zgodę i Strong Alcohol pozdrawia, uwaga, uwaga, Pozdrawiam wszystkich, co będą oglądać ten odcinek. No, bardzo, bardzo dobre pozdrowienia. Oby denary, dokładnie tak. Denary to jest, widzowie, najlepsza rzecz, jaka może mi dropnąć. Z tego względu, że za denary nie tylko kupić sobie można torbę elegancką, ale za denary można kupić, widzowie, także wejście chyba na jakiś tam yy, ekspowisko, na wysoki level, coś tego typu. Ogólnie mówiliście, że, że warto jest robić dzienne questy po denary, żeby już się zacząć zbierać, żeby nie było problemu, a jak tutaj możemy te denary zdobyć, to jest naprawdę in kurde plus mocno, bo denary są bardzo, bardzo, bardzo przydatne. No tutaj jak widzimy bardzo słabe dropy póki co. O jeny, żadnej legi chyba nie było, tak? Chyba żadnej legi nie było. No te denary spadły, także, także to jest To jest git sprawa, no ale tak to unikaty, kurde, i nic nadzwyczajnego. Także wychodzimy, sala wyjściowa, piękna, dostajemy jeszcze oczywiście grzyba i te grzybki ogólnie na tych postaciach sobie wymienimy, bo powoli będziemy się chyba zbliżali do tego, żeby móc wymieniać sobie już te mistyfikujące zupy na któryś z tych outfitów. O, jeszcze Korbaks coś mi tutaj daje, pewnie grzybki, tak, oczywiście. O, jeszcze więcej grzybków daje. No Korbaksik, no szanuję to, dziękuję ci bardzo. To jest zastępca, widzowie, nie dość, że wam czyści torby, depozyt, to jeszcze kurna daje grzybi, no kurna chłopie. Także Korbaks już ma czyste stopy, grzyby oddał, a my przechodzimy do wymiany szybko mm, tych zebranych grzybów na mistyfikujące zupy, za które możemy sobie później mm, wybrać jakiś outfit. O, od razu powiem wam tak, na pewno nie będę wymieniał tych e, mistyfikujących zup na tą legendarną maskotkę. Według mnie wygląda ona źle i nie chcę po prostu jej mieć. Z tych trzech, czyli z tego kapelusznika, z rydza i z boczniaka, możecie mi napisać, który jest najlepszy outfit. Ja nie wiem nawet, jak one wyglądają, ale na pewno będę się decydował na któryś z tych outfitów. Tutaj zup na Wojku mam czterdzieści cztery, na moim łowcy mam czterdzieści sześć tych zup, ale teraz oczywiście będzie ich nieco więcej, już mamy czterdzieści osiem zup i pięćdziesiąt sześć, także już około stówki tych zup jest. Jeszcze zobaczymy, jak sprawa wygląda na moim paladynie, a na moim paladynie sprawa wygląda no dość krucho, bo mam tylko dwanaście zup, oczywiście teraz będzie ich nieco więcej, ale no szału tutaj nie będzie, chociaż jednak troszkę ich zbierzemy i trzydzieści zup, także około stu trzydziestu zup już mam, a ile potrzeba na te stroje? sto pięćdziesiąt pięć zup, jeszcze Korbaksik tutaj do mnie przyszedł i chyba da mi grzybka jednego, no oczywiście, no grzyb dany, czyli jednak stopy do końca wyczyszczone nie były, ale teraz już są wszystkie grzyby oddane, także wymieniamy sobie jeszcze oczywiście na dwie zupki jednego dojrzałego mroźlarza. Dobra, idziemy po legendę z grzyba. O, dopóki nie będzie legendy, to kurna, wiecie. Ale ty, dobrze w ogóle, że te błogosławieństwa są na osiemdziesiąt cztery dni, nie? No to zdążę chyba trzysetny wbić nawet, nie? <laughs> Dobra, dawaj mi legę. Z tego dropi lega, czy z czego lega dropi? Może z tych skrzyń dropi lega?
Dobra, pusto, no. Nie, kurwa, rozjebie mi coś zaraz. Dotykam magicznego grzyba, wchodzę do środka i lecimy, kurwa, z grzyba. O, kurwa! Dobra, gratulacje, spada legenda! Menele, zoba to! Ornament siłkowych monstrów cztery! Co to robi w ogóle? Ulepsza przedmiot o jeden punkt. Dobra, jest unikat. Dobra, chuj z tym unikatem. Teraz lecimy po kurwa legendę. Wydarłem mordę na tej legendzie, legendzie, widzowie. Tak mnie gardło boli teraz. O! Dobra, Jezus, no czemu ja się tak tym ekscytuję? Jezus Maria. No nie, nie wziąłem! Nie wziąłem! Nie wziąłem, bo zero miejsca! Przedmioty odrzucone lub brak wolnego miejsca. Ja pierdzielę, jaki jestem kurna głupi. Dropnie legenda i nawet się nie wzruszam, serio. Pierwsza legenda będzie bez wzruszenia moja, nie? Będzie zero reakcji, widzowie. Przed każdym dropem muszę kurwa zęby zagryzać, żeby, żeby się nie wydrzeć. O, legenda spadła. Ornament siłkowych monstrów. Ulepsza przedmiot o jeden punkt. Rzadkość przedmiotu legendarny. To chyba, to jest to chyba dobre, co? Czy nie? Sporo osób pewnie za tymi grzybami lata. To jest szansa, żeby... Jest szansa, żeby coś sobie, coś sobie znaleźć, nie? Albo na dwójkach postać. Dobra. Zajebiście! O kurwa, nie wziąłem tego! Czemu ja nie mam miejsca w tych torbach? Dobra. Masny grzyb. Nie no, Elliot, jesteś takim kurwa koksem. O kurde, legenda, ale fajnie. Lubię dropić legendy. Kurczę, druga legenda, ależ fajnie, fajnie, że legenda dropnęła. <laughs> Uszami zaraz wyleci, bez kitu, kurwa ty. <laughs> Z W, woda mi się na herbatę gotuje. O! O! Dobra. Spokojnie, spokojnie. Ornament siłkowych monstrów. Trzy postek nie ogarnia, to sześć trzeba ogarnąć. Dobra, widzowie, już wiem, na czym to polega, nie? Przed legendami zawsze jest lag. Zauważyliście to? Przed legendami jest zawsze lag. O kurde, dobra, jednak nie. <laughs> Dobra, jednak nie ma zawsze la le tego <laughs> laga przed legendami. Dobra, S. To B D F! Dobra, lega.
Przepraszam bardzo, przepraszam za, za uniesienie się. I w tym odcinku to na tyle, widzowie. Odcinek być może krótszy, aczkolwiek chyba troszkę czasu się w tych grotach spełnia, spędza, a nie spełnia. Ale mam nadzieję, że taki odcinek wam się podobał. Troszkę inny niż zazwyczaj. Herosów nie było, ale były grzybi. Znane oczywiście w całym internecie dzięki Boxdelowi. Jeśli udało wam się zdobyć jakieś fajne, ciekawe legendy z tych grzybów, to napiszcie to oczywiście w komentarzu. Subskrybujcie kanał, żeby być na bieżąco, wbijajcie na Instagrama Bescior, zostawcie łapkę w górę. Jeśli taki odcinek wam się podobał, jak chcecie takich odcinków więcej z grzybobrania, to piszcie to także w komentarzach. To nakręcę oczywiście drugi czy trzeci odcinek. Do piątku jeszcze mamy czas, widzowie. Na sam koniec życzę wam dużo zdrówka, dużo legend i zapraszam na streamka około godziny dwudziestej, dwudziestej trzydzieści. Do zobaczonka, trzymajcie się, hejos.